Wiersz Pomalowany. Pomalowany kotek cały na kartce mej. A na niebie tato widzę, że wylał ci się atrament czarny. To znaczy, że obydwaj albo obydwie istoty jesteśmy artystami. Tylko ty masz prawdziwe płótno, a moje jest nietrwałe. Kiedyś zrobi się takie wyblakłe, takie żółte, a twoje będzie trwać. Jak to robisz, że ciągle masz żywy obraz?